Po zakończeniu II wojny światowej niepodległa Polska podnosi się z ruin. W odbudowę ojczyzny włączają się wszyscy rodacy. Władze PRL próbują podźwignąć zniszczoną gospodarkę, jednak bilans mocy energetycznych kraju wynosi zaledwie 900 ton pary na godzinę. W myśl planu sześcioletniego przewidywane potrzeby wyniosą w 1955 roku 2800 ton pary na godzinę. Dlatego zapada słuszna decyzja. Budujemy nową fabrykę kotłów.
Kto był ojcem tej decyzji, to nigdy, ja dawniej za tym nie chodziłem. Może miasto wystąpiło, bo było bardzo zburzone. Potrzebowało inwestycji. Może tu był mądry prezydent, bo Racibórz był w 80% wypalony. Ale Racibórz, jak myśmy przyjechali do Raciborza na nakaz, to ulica na przykład Mickiewicza i tu cały rynek, to nie było ani jednego budynku. Wszystko jeszcze było wypalone.
Przy wyborze lokalizacji brano pod uwagę trzy miasta: Nysa, Elbląg i Racibórz. 4 kwietnia 1949 roku główny dyrektor inwestycji Ministerstwa Przemysłu i Handlu ogłasza decyzję o lokalizacji w Raciborzu Zakładu Budowy Urządzeń Kotlarsko-Mechanicznych, Przedsiębiorstwo Państwowe Wyodrębnione, Zakład nr 11 w Raciborzu, Dyrekcja Budowy z siedzibą dyrekcji w Krakowie.
Według mojej wiedzy fabryka tu powstała dlatego, że tu nie było w ogóle przemysłu, za wyjątkiem ZEW-u, który tutaj był, a to jest zupełnie inna dziedzina, bo elektrody węglowe tu były wykonywane już przed wojną. Natomiast według mojej wiedzy ciągle mówiło się o budowie kanału Odra-Dunaj.
Ponieważ leży fabryka nad Odrą, miał być wybudowany mały port.
To wtedy można by transportem wodnym wozić te elementy do poszczególnych elektrowni w Polsce.
Bo dzisiaj Rafako mogłoby o jeszcze wiele większe elementy wielkogabarytowe produkować, gdyby była możliwość transportu ich. Miasto aż trzeszczy, ronda nie są przygotowane. Rafako poszło dalej niż miasto.
Ale co przeważyło Racibórz? Blisko bazy surowcowej, w sensie surowca dla fabryki. Możliwość naboru kadry technicznej tutaj ze Śląska. Podstawowym narzędziem do ściągania kadry to były mieszkania. Kto dawał mieszkania, ten miał inżynierów.
19 lipca 1949 roku Centralny Zarząd Budowy Maszyn Ciężkich w Gliwicach zatwierdził projekt fabryki przygotowany przez Biuro Projektowania Zakładów Przemysłu Metalowego Prozamet Gliwice. Roczne założenia produkcyjne nowej fabryki to 13 tysięcy ton różnych kotłów o łącznej wydajności około 2000 ton pary na godzinę, a granica wydajności kotła 230 ton pary na godzinę.
Z tej perspektywy 40-letniej i oglądnięciu czołowych zakładów na całym świecie mogę z taką odpowiedzialnością stwierdzić, że dobrze została zaprojektowana. Ona została zaprojektowana rzeczywiście z takim zamiarem, że będzie tutaj produkcja kotłów o wydajności rzędu 230 ton pary, czyli bloki rzędu tam 50-60 megawatów. To jak się projektowało to, kiedy projektowali ten zakład w latach 40., to były spore jednostki.